Witam wszystkich. Ten piękny dzionek. E, no, u mnie za oknem, jak nagrywam teraz, jest piękny minus jeden. Będzie tak pewnie przez tydzień, jak nie wiem dłużej. Z, ze skokami do minus sześciu nawet widziałem. Trochę śniegu ma padać, więc ee, kampania zima może to nie jest, ale do świąt coś będzie. I będzie to właśnie Kaiserreich. Może jeszcze się coś uda z Koja zrobić, ale wiem, że lubicie Polskę na Hearts of Iron cztery. Już hej sokoły słyszę lecą. Tak. E, tu mamy Józefka. On chyba umiera niedługo. Znaczy, no, niedługo. W trzydziestym ósmym, dziewiątym, a potem mamy wojnę. E, Andersik i Sosnkowski. Uznałem, że te trio będzie najlepsze na start. Guderian jest super, ale nie. Bo właśnie, dajmy to. No i co będziemy robić, to wy już wiecie, bo P P S-a idziemy. Muszę tylko ogarnąć, czym się ten P P S od tego P P S-a różni. Mm, a to chyba część zna z streamka, gdzie nacjonalistami próbowaliśmy iść, ale nie wyszło do końca. To dlatego, że tam było coś pobugowane po prostu. Eee, tak. I kiedyś pewnie powtórzymy to tylko no, na streamku. Okej, okej, okej. No i co, no dużo nie będę już chyba mówić, jedziemy dalej. Eee, tak mniej więcej produkcję rozłożyłem. To oczywiście najpierw cywilniak, potem ten. A, trzeba będzie dobudować i w sumie od tego mogłem zacząć. Dobra, nie, to zrobimy, jak już będzie kryzys ekonomiczny. Siup, siup, siup. Siup. Koniec. Znaczy, no tu jeszcze mógłbym, ale to potem może. Dwójeczka obowiązkowo wszędzie musi być. No i oczywiście zbieramy na to. To jest mega ważne, musimy podbustować sobie ekonomię własną. O, dwadzieścia trzy, bo przed chwilą dwadzieścia. Która nam skoczyła. Nie wiem jak, nie wiem kiedy, nie wiem czemu. Ale jest git. Mm, stąd nie skorzystamy chyba z niczego, jak widzę. Tak, no i co? No i trochę pozmieniali, trochę porobili. E, State Transfer Toola wciąż mam, <clears throat> bo często się konferencje psują. Player Leada wyłączyłem, bo zobaczymy. Może się naprawiał właśnie dzięki temu, bo inaczej źle na moda działają konferencje obecne. Ale mi się ogólnie sam koncept podoba tych konferencji nowych. O, Górski Karabach. O, Górski Karabach naprawdę jest wow. Jest Jerewań. Okej. To jest mega ciekawe, jak to podzielili. To już Kurdystan, to nie. Ej, serio to jest tylko Armenia, to, to i to? Ale małe.
Ale chyba Armenia się może, jak kojarzę, rozszerzyć tutaj. Dokładnie na to, na to. I chyba okolice jeziora Van. Czemu ja na jedynce jadę? Dajesz mi piąteczkę. Polska flota nie istnieje, a lotnictwo nasze istnieje. Nie wiem, ile odcinków nagram na raz. Mm, bo... Wisła Bazin, co to było Bazin? Nie pamiętam. Ale Wisła. Region Wisły, no. No w sumie jest to region Wisły. Ej, fajnie podzielili, tu jest Galicja. Fajnie podzielone, lubię, szanuję. <clears throat> By the way, to jest taka mniej więcej etniczna Polska, jak tu zaznaczyli, tak szczerze powiem wam. Ktoś się kurde postarał, tak porządnie się postarał. Jeszcze Galicja oczywiście. E, do Lwowa włącznie jakoś tak tutaj. W ogóle granice, autentycznie powiem, granice tutaj są świetnie porobione, żeby stworzyć etniczną Polskę. No nawet tutaj zobaczcie, tutaj to jest mój manifest, że tak powiem, kiedyś jak odnośnie modów do Hoja coś się bawiłem. To jest bardzo, dosłownie tak podzielone, jak ja chcę. Dosłownie. Nic więcej, nic mniej. A, dobra, może, może ja trochę więcej bym zrobił. Eee... My god. My idziemy w P P S-a, tylko ja nie wiem właśnie którego P P S-a. To jest P P S Polska Partia Socjalistyczna i P P S Polska Partia Socjalistyczna Lewica. Ich mamy, w tych idziemy, ale nie jestem do końca pewien. Czekajcie, muszę szybko zerknąć. Tych na pewno nie. To chyba. O nie, bo legiony są nacjonalistyczne. I to być może. Albo w to, albo w to. Ja nie, nie jestem przekonany niestety. Nie, nie to, że nie jestem przekonany, bo... Nie wiem, tylko po prostu nie wiem. O, czemu? Czemu organizacja tak źle? Och tak, same problemy. Tu oczywiście doskonale wiem, kogo wybrać. Guderian, bo mimo że daje punkty polityczne na minusie, daje parę innych plusów, więc tak, użyjemy to od razu. I użyjemy oczywiście Guderiana, który da nam dobre bonusy, bardzo dobre. Mein Gott! E. Problem z głowy, nie mój. Okej, może mój. Help me. Help me!
Mm. To jest bardzo realne i bardzo tak polskie. Dobra, idziemy w to, bo fabryczka. Mam po jednym, mam po jednym, bo ja chcę ciężarówki. Do pociągów trzeba jak najszybciej dojść, potem można multi, multi robić takie. Eee, a jeszcze jak o tym mowa, to może tak, to, to się samo kliknie, więc olać, zaraz skoczy nam. Super. Dobra, jakoś to będzie. Ja, ja jak to tak mówię, jakoś to będzie, bo wierzę w to, że jakoś to będzie. Będzie przewalone. Eee, supply tracki, upgrade, dobra, wszystko jest dobrze. A no i trzeba by zacząć, ponieważ pancerniaków nie możemy piechotę chociaż jedną robić. Ale może się wstrzymamy z tym na razie. Jest kryzys. Teoretycznie do wojska dobrze brać. Tylko o ironia nasza partia rządząca jakoś sobie daje radę. Eee, a my weźmiemy tak. Weźmiemy też... Myślę, że tak. Niemcy to tylko są manewry na granicy. Nie przejmujcie się niczym, niczym. <clears throat> O, miło. No, nic się nie dzieje, damy radę. Chyba. Nie, nic nie damy. Uuu. Ej, ja tego nie ustawiałem ani nic, a wyszło bardzo ładnie i bardzo mi się to podoba. To jest naprawdę zacna, zacna rzecz, co się stała i mi się mega, mega podoba. E, w ogóle mam chyba jakąś taką dość niepolską e, tą e, niepolską e, muzyczkę i może dlatego zmienimy ją. Serio, to musiało się puścić nawet. Tam tararam, tararam, tam, tam. Boże. O, to jest bardzo fajna piosenka, ale... Dobra, mam inny pomysł. Od początku. Niech samo leci, yy, a my w sumie zaraz się widzimy. Dobra, wróciłem, a widzę, że nawet piosenka się nie skończyła, więc bardzo dobrze <laughs> się udało. Dobra, ci niech nie latają, bo jeszcze się rozbiją, jak ich znam. Ale ja was lubię, ja was szanuję za to, co zrobiliście, jeśli zrobiliście to, co ja myślę, że zrobiliście. Let me in!
Oddadzą mi Litwini Białystok i ja mogę nawet lecieć w ten... W a Białorusinom e, Wolkowyjsk i możemy lecieć w e, Trójprzymierze. Może jeszcze Ukrainę by wciągnąć w to. W zamian za to, żeby nam oddała w sumie y, Brześć, a Polesie Białorusi. Ten Wołyń to mam wywalone na niego. Boże, co tu... A, bo nam się zrobiło już, o Boże. Gdzie jest technologia? Tu jest technologia. Lecimy po slot badawczy, reszta mnie wali. Bardzo żałuję, że nie można wybrać w ogóle y, tego, co i jak robić. I w ogóle chyba mam Facebooka odpalonego. Oczywiście. Dobra, fej, fejsik wyłączony, można dalej nagrywać i... Yy... Tak. Eee... Ja bym chyba bardziej w lewicowy C P P S poszedł, bo lewicowy P P S w sumie będzie miał sojuszników innych niż Niemców. Ale zobaczymy, na pewno idziemy w P P S, który jeszcze nie powiem, bo się głowię teraz, czy republikański P P S może od Niemców sobie pójść. Jakby mógł, to byłoby fajnie, jeszcze jakby z ruskimi mógł się dogadać w tym uniwersum. Ci Ruscy nie są aż tacy źli tak naprawdę, no bo tutaj mamy... Kurwa jesteś. Czemu Republika Rosyjska przetrwała? To jest mega pozytywne. To jest mega fajne. Ja dawno tego nie widziałem, bardzo dawno. O, to tak, akurat wziąłem to chwilę głód. Głód i cierpienie to mała, mały koszt za pokonanie Rosji. Wciąż mnie ten kraj śmieszy. Jerozolimka. Nie pamiętam, czy on umiera, czy nie. Na razie go nie będę awansować ani nic. Ale Guderian zasuwa nam. Ekspiarka nasza. Guderian to jest najlepsza rzecz, jaka się w Polsce przytrafiła, tak? Guderian to był. Który, który jest ekspiarką naszą? Tak. Guderian. Nie, serio, Guderian w Polsce to jest najlepsza rzecz. Tego za karę tu wysłali. Uuu, pilna Polska. Trzeba mieć więcej niż pięćdziesiąt procent, to będziemy mieli fajne opcje. Tak, na razie nie mamy fajnych opcji. Węgierskie, no, głodne, głodowe zamieszki w Lublinie. Ups.
Czas wywalić króla. Ale ten kraj zrujnujemy. Ale wygramy. Już zobaczycie. O! Boże, jak to wyskoczyło w najgorszym momencie. Czekajcie, monarchia to było... Dobra. O, <laughs> możemy. Czyli pięć procent to będzie czterdzieści. No, może coś się jeszcze wydarzy. Byłoby dobrze. Właśnie, my powinniśmy iść w e, Pitfire'y nasze. Mobile Warfare. Póki mamy bonusy do tego. Polska mała, elitarna i pancerna. Ja, na nic nas nie stać, kocham ten kraj. E, aż tak? Aż tak fajnie. Najpierw porobimy te mniejsze linie. One będą szybsze i łatwiejsze. Potem te ważniejsze, główne. Centralizacja oczywiście. Co my tu mamy? Przywództwo... Kurde, Sosnowski jest republikaninem. Prystor! Czy nie powiedzie nas do rewolucji? Prystor, pokaż się. Bo jestem ciekaw, kim ty jesteś. Prystor, Prystor, tak? Nie ma takowego nawet. Trudno. Emanuel Carles. Kurde, tyle się fajnych rzeczy dzieje teraz na tym Kaiserreichie. Długo nie grałem, co prawda, ale... Tak mnie korci z multika zrobić z Kaiserreicha, tylko pamiętam, że on kiedyś wywalał chyba w czterdziestym roku. I to było straszne. W sensie kiedyś w ogóle w trzydziestym ósmym wywalał, czy tam dziewiątym, tylko wojnę domową w U S A dało się rozegrać tak naprawdę. W miarę, w miarę. Ale no, zrobiłbym taki scenariusz, nie wiem, wszyscy na Entente, albo wszyscy, albo bierzemy trzy najsilniejsze, nie wiem, że bierzemy ruskich, Osmana, Niemca, Francuza, drugiego Francuza, Brytola i Kanadyjczyka. A no i Austro-Węgra, tak, jak dobrze pamiętam.
Mm. I tyle chyba? Wtedy? Czekajcie, ile to będzie ludzi? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem, siedem, siedem. A, no i osiem, pięć, ośmiu, ośmiu ludzi. Coś mało. Ale ośmiu ludzi to tak minimum, co nie? Priorytetowe to by były kraje, a potem można by jakieś pomniejsze obsadzać. Tak, tak myślałem ostatnio, jeszcze myślałem, może właśnie U S A, Japonia wtedy. Ale jakbyśmy grali kiedyś Ententy, to ja biorę Sardynię chyba, albo tą Francję. No, korci mnie strasznie, szczególnie ta Sardynia mnie korci. Że nadal w Galicji odwala się, tylko chyba poprawili opis, jak pamiętam, że teraz lepiej. Co to jest? Tak, zwiększamy poparcie. Socjaliści. Boże. Tego nie można, bo potrzeba obrony narodową, tego nie można, dobra. Tak na szybko tylko. trzydzieści pięć... Nie, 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 anuluj, anuluj, bo jak nie zrobimy tego na czas, to wiecie, slot badawczy dodatkowy. Bo tutaj gdzie był slot badawczy? Tutaj i wcześniej był gdzieś? Kurde, byśmy ekonomię... Nie, trzeba ekonomię naprawić, co ja robię, bo jak ekonomii nie zrobimy, to będzie jeszcze gorzej przecież, bo fabryki nam nie pracują teraz. No właśnie, że mamy dwanaście fabryk. I wszystkie cywilne. Potrzebujemy trochę naprawić kraj. To jest Sobieskiego, tak. O Boże, tak. Dajcie mi to, I like it, I love it, wręcz. Super. To zaraz się zrobi. Hmm, wypierdzielać Niemcy. Nice. Wiecie, muszę pokminić. Robimy to, bo no. Tanio można. Raz, dwa. Dobra, będzie trzeba tak, Unię i tych pozostałych. O, mamy powyżej pięćdziesiąt procent, super. Dobra, zróbmy najpierw w Unii, potem w Bundzie, bo te dwie rzeczy powinny dać e, nam pewne opcje dobre, polityczne. Nie pamiętam, czy wojsko dawało nacjonalistów, czy co, bo Kościół na pewno dawał nacjonalistów. Ja jestem wręcz przekonany, że Kościół dawał nacjonalistów. Nie pamiętam, co dawał, dawał ten... Mm, co my tu mamy teraz? Czekajcie, muszę się zastanowić. Szybki wybór.
Dobra, złotówkę naprawiamy. Trzeba szybko naprawić złotówkę, bo to więcej fabryk pracujących i potem zrobimy tak. E... Tego nie, chyba to zrobimy. No, to zrobimy. Właściwie to powinienem teoretycznie, żeby było lepiej, ale... Dobra, mm, co my tu mamy? Hmm, tak patrzę na to, to jest złe chyba, ale to też nie jest dobre. Zacznijmy kontynuować, o. Potem może być lepiej, bo jak spróbujemy usunąć, to może być gorzej. Okej, co my tu mamy? Weźmy ga- na Galicję, ponarzekajmy. Boże, Niemcy prawie nie mają w ogóle. My mamy sześćdziesiąt jeden już, nice. Teraz sześćdziesiąt jeden nadal. Zacznijmy też to. Okej, pomogą, dobrze. Jak wygląda ta sytuacja? dwadzieścia jeden socjaliści mają tylko, kurde, bardzo mało więcej niż nacjonaliści. Musimy republikanów i monarchistów ee, prześcignąć. A, zróbmy to. Pożyczki od Niemiec, boli. A, to wszystko jedno co wybierzemy, okej. Okay. Co to jest? Major Drug... Dobra, to zróbmy. Jak patrzę, co jest lepsze. Public Program Work, Cooperative. To jest lepsze. No, to jest lepsze.
Czy mi się wydaje, czy wybuchła wojna w Arabii i wojna w tym, w Indochinach? Tam była wojna w Indochinach, co nie? Dokładnie, Indochiny. Ach. Stare, dobre Indochiny. Dobra, czas na radio. Okej. Boże, te Indochiny robią robotę. W ogóle, czy mi się wydaje, czy tak, zniknęły tutaj rzeczy, rzeczy, które przeszkadzały, czyli brak możliwości łażenia. Irlandia, dlaczego? Weź się wszyscy podłączać do Ententy. My będziemy potem z Reichspaktem walczyć przecież. Gruzja. Kurde, uwielbiam, jak Gruzja ma aż do Baku zasięg. Ciekawe. O, ciężkie czasy Legionera. Raz, dwa, trzy. Czasy Legionera. Raz, dwa, trzy. Republikanie w Serbii, no proszę, czyli nie jednak bez monarchii. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Ej, jeszcze troszeczkę i będziemy wyprzedzić republikanów tylko, bo monarchię już wyprzedziliśmy. Jest, dobrze. Uuu. Dajesz. Trzeba Żydów i socjalistów zjednoczyć. Jak nacjonalistów normalnie. Wtedy jednoczyliśmy. Ajajaj. Złego, złego lepiej Austria niż Niemcy. Dobra, weźmiemy od nich i tyle. No, pakt belgradzki zaczął się tworzyć, ja chcę zobaczyć tylko szybko. A tylko pięć procent. Wiecie co? Can pressure... Kurde, myślę, czy zrobić, czy nie zrobić, ale chyba zrobimy. Chociaż z drugiej strony ja bym chciał w ekonomię pójść, więc zbieramy na ekonomię. Ekonomia musi być. Dobra, co tu mogę? A dobra, to ci. Posuwaj Guderian.
A tu kminiłem ostatnio właśnie, co jest lepsze. Uznałem ostatnio, że to i tak myślałem znowu, ale no... Wydaje mi się, że jednak lepsze jest... To jest... True. Tak, że lepsze to jest, dla, z mojej perspektywy przynajmniej. Bo zaraz weźmiemy w ogóle. <laughs> czterdzieści procent. Trzeba pięćdziesiąt coś tam uzyskać. Tak. Hello there, mordo, najlepszy prezydent. W sensie on... Ja naprawdę twierdzę, że jakby Long wygrał tak historycznie u nas, zamiast e, Roosevelta i tak dalej, to mogłoby być o wiele ciekawiej dla nas też, bo on miał pewne inne podejście, ale też nie jestem przekonany, czy byśmy gorzej nie skończyli po wojnie. Ale wstępnie tak, wstępnie mówię, że się wydaje, że byłoby lepiej. To wiecie, to jest taka historia alternatywna, można tak sobie gadać, ale myślę, że już będziemy kończyć ten odcinek wraz, widzę, z końcem trzydziestego szóstego roku. I widzimy się w kolejnym odcinku, a w tym będzie to wszystko. I właśnie wybuchła wojna domowa w Hiszpanii. Właśnie tego mi brakowało po wojnie domowej w Indochinach. W sumie ja im bym pomógł naprawdę mocno, jakbym mógł, ale... Ale nie mogę. E, więc, kurde, te nowe Filipiny, w sensie nowy kolorek Filipin jest taki spoko, tak się wyróżnia. No i co? No i tyle myślę w tym odcinku. Widzimy się w kolejnym i będzie to już wszystko. Hejo! Chciałem lajkowanie, komentowanie, subskrybowaniu. Ciao!